Papierosy zacząłem palić w szkole lotniczej w Dęblinie. Jako wojskowy kontroler ruchu lotniczego paliłem już nałogowo. Na taki dwudziestoczterogodzinny dyżur zabierałem ze sobą trzy paczki. Ciężko było od tego uciec. Dym był w domu, w pracy, wszędzie. Wielokrotnie próbowałem rzucić, ale zawsze wracałem. Wstyd mi było przed córką. Bardzo starała się mi pomóc. Za każdym razem, gdy nie udało mi się rzucić, widziałem w jej oczach rozczarowanie. To było przykre. Któregoś dnia córka poleciła mi terapię łączoną nicorette. Rano przyklejałem plaster, a gdy w ciągu dnia chciało mi się palić, używałem dodatkowo gum nicorette. Nigdy nie zapomnę dnia, kiedy powiedziałem córce, że się udało. To była autentyczna duma.
Ja staję na bramce.
Czuję, że wygrałem czas dla rodziny i dla siebie. Mam jeszcze wiele planów i jeszcze więcej energii, żeby je realizować.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.